To ja Samir. Co jest kurwa z tym krzesłem? Witam, witam. Kurwa zgromadzenie. Chuj mi się źle siedzi na streamie, nie? Bo chciałem wam coś opowiedzieć, coś wam zdradzić. Z parę różnych rzeczy, ale jeszcze nie mogę. I tak siedzimy w kłamstwie. Kurwa walka, to jesteś rozjebany. <laughs> To bym zlikował od razu, ja bym wyjebany, powiedział, że przypadkiem. Albo bym podpuścił kogoś, żeby ktoś powiedział, żeby nie musiał siedzieć cicho. Jaki CS2? Jaki CS2? Co kurwa CS2? Pierdolę ten CS2. Kurwa, wszyscy dostali, tylko nie ja. Wszyscy dostali. Wronek, kurwa, Babel, Morg. I nie dostaliśmy z naszej grupy, nie dostałem tak. Ja, Ginold, który pisał o pierwszej w nocy, że CS2 jest dla każdego, że odpala streama w nocy i że od rana znowu będzie miał streama. Ginold nie dostał, ja nie dostałem, Bandura też nie dostał. A od Ginolda dostali wszyscy, kurwa. Jezus, wszyscy. Bo nie macie rangi? No Morg też nie miał rangi. Next też nie dostał? No to chuj, no. Najlepszym nie dali, że tak powiem. Chuj nas mają, kurwa. Nie no. Jak ja by mi ktoś powiedział, że ja... Aż zobaczę, ile na tym koncie jest wydane siana, nie? Jak to się patrzyło? Nie no, nie ma tragedii. Na tym koncie nie ma tragedii. Bo to nie zlicza buffa i tych wszystkich skrzynek z buffa. I tych kurwa hydr za 50 koła, <laughs> co je kupowałem z buffa i z Kim Barona. Nie ma tragedii. Łącznie myślę, że na openingi wydaliśmy tak z 600k. Tu jest tak... O tyle za mało na betę jest. Czy można było kupić coś lepszego za 300 koła? Wątpię. No to kurwa widzę do Los Santos. Nie widzę, no pogadaliśmy 20 minut, też nie ma co siedzieć i pierdolić, tak. Ty klamę na brata wyciągasz.
No ale no, chciałeś się napierdalać, no dawaj.
Ja pierdolę, gówno. Ty jesteś tego pewien, tak? To ty?
To nie działało dobrze.
Ta, ta, ta.
To chodź. Tutaj mam niespodziankę dla ciebie, wiesz, bracie. Wysiadaj. Ale po co ci ta broń?
Po co tobie ta broń?
No po prostu, bo lubię mieć w łapach broń. No i no niestety ja takiego nie mam, więc musisz się liczyć z konsekwencjami.
Przeproś ładnie, kurwa. Przeproś ładnie.
Słuchaj, siadaj na dupie i siedź.
On cię odstrzeli, jak nie przeprosisz.
To przeproś ładnie, kurwa. Przeproś go, kurwa, ładnie.
On cię odpierdoli.
Przeprosisz czy nie?
Bo on żyje dla gangu.
Schowaj.
Ja pierdolę, ty, gówno.
Stary, no nie udało się, no nie udało się, no co mam ci powiedzieć.
<laughs> Dobra, weź, kurwa.
Mam ci to rozjebać, ale mam ci to rozjebać, czy co?
Co ja bym cię tu zajebał jak psa.
No dawaj.
Ale co dawaj, no ale ty klamę na brata wyciągasz.
No dawaj. No ale no, chciałeś się napierdalać, no dawaj.
Ja pierdolę, gówno. Ty jesteś tego pewien, tak?
Tak, no.
Ale jak ty sobie to wyobrażasz? Ale że tu?
Dobra.
To dawaj ty kurwa śmieciu.
Ja pierdolę, jakie gówno.
Jesteś rozjebany, ty jesteś rozpierdolony, daj rozbieg wziąć, kurwa, ty jesteś zjebany?
<laughs> Jesteś takie gówno. Jakie gówno jebane.
Ty jesteś zjebany, że się odwracasz i mi wypierdalasz w pizdę?
Ja pierdolę.
Dobra, ty jesteś rozjebany, nie?
<laughs>
Ty jesteś rozpierdolony, nie?
O kurwa, ty.
Jesteś rozjebany.
To było takie dobre jak ten twój skok, nie?
Ej, dobra, ale dlaczego tak robisz, stary?
<laughs>
Zaraz normalnie do tego podejść i kurwa...
Ale jak? Ja czekałem, aż ty się przerolujesz.
Ale no to właśnie się nie zrolowałem, kurwa.
No bo no to nie zrolowałeś, to stwierdziłem, że ci wyjebie.
No to na chuj, no to na... A, no to mega, nie? Jesteś niehonorowy.
<laughs>
Niehonorowy jesteś, pamiętam.
Adrian, no nie każdy musi być kurwa taki dobry, nie? Pamiętaj.
Jesteś lepszy, no co mam ci powiedzieć.
Nie, nie uważam, że jestem. Ty jesteś lepszy, stary, nie?
Nie, no...
Nie, uważam, że jesteś lepszy, tylko no...
Nie, stary, ale moim zdaniem po prostu jesteś lepszy, nie?
Po prostu no, w teorii, tak? Ale w praktyce jesteś gównem.
Jesteś lepszy. Jesteś lepszy w chuj, nie?
<laughs> Ja pierdolę, ty, gówno, chodź, zaniesiemy do lekarza.
No jesteś lepszy, no stary, no jesteś lepszy, no. Dostałeś pizdę wczoraj, prawie się popłakałeś.
<laughs> Gdzie? O, nie wiem, czy to było nie, wczoraj nie. Ale jak strzelaliśmy się pod wiaduktem, to prawie mi łzy pociekły, jak mi wyjebał ten policjant.
Nie. W środę, w środę, w środę.
O kurwa, to mi się, przysięgam, że mi się przeleciało mi życie przed oczami, zastanowiłem się, czy nie lepiej wziąć gitarę w ręce. Po prostu, już nigdy nie złapać za klamę.
<laughs>
Ale dzisiaj jak się skopałem, kurwa, przez godzinę jeszcze tutaj, to już wróciłem. Mentalnie wróciłem na swoje miejsce.
O kurwa, co ty gadasz w ogóle?
No serio.
Co robiłeś?
Kurwa, ale
Kurwa, za szybko, kurwa, za wolno, kurwa. No dalej nie mogę powiedzieć niektórych słów, ale no tak było, no co mam ci powiedzieć.
jak mówiłem, że to jest dla kogo ta. <laughs> Dla kogo ten świat jest? Tu masz, kurwa.
No jest właśnie. Ej, daj mi siano, nie mam siana.
Ja też nie mam, ile to trzeba?
Stówki.
Ale Erwin chyba najebany dzisiaj. Pak, Carbo, widziałeś to? Safe to był tak, że już miałem wyjebać drzewo, ale odratowałem, wiesz co chodzi.
Yo, yo, mega. Ej, yo, to ty jesteś ten Carbo?
A ty co jesteś?
Ja pierdolę, nie?
No to patera.
Ja? I stary.
Jazda po prostej, mówisz coś, szmato? Pa.
Wow!
Dobra, wyjebę cię. Wysiadaj, wyciągaj klamę. Wyciągaj klamę.
No dobra, wyciągam. A co się dzieje?
No to ty musisz wyrazić chęci, żeby nie było, że cię ośmieszam.
No dobra, wyrażam chęci.
No dobra, no i jak ty to widzisz?
What? No co, ty biegniesz tam, biegnę tu, kurwa, rolka i ten, Tegas, nie?
Ale rolka, tak?
No tak, rolka, rolka.
To dawaj.
Ty kurwa szmato.
Rozjebana kurwa dziwko.
1-1, 1-1, 1-1, 1-1 jest, 1-1 jest, ja ty kurwo, jedź na szpital.
Jesteś rozjebany. Jesteś rozjebany. Maluszku, o czym ty mówisz? Ej. Ej, a weź stary, ej, a nie za szybko czy za wolno?
1-1.
Za szybko, może za wolno? Weź coś tam pozmieniaj troszeczkę.
Dobra, jedź na szpital.
Ej, a wygładzisz troszeczkę?
Jedź na szpital, jedź na szpital.
Weź tam coś tam wygładź. Nie ośmieszaj się.
Ale zaraz wyjdę cię rozjebę jak psa, nie wkurwaj mnie. Oj, kurwa macie. Kiedyś byłeś mocny, ale <laughs> ci teraz to jest tragedia.
Oj, sami, sami. Mówisz to po wzięciu kurwa Baśki, nie?
Tragedia.
Tragedia, no.
Ale chłopie, jest czeski remis.
Dosłownie tragedia. Pamiętam jak kiedyś kurwa napierdalałeś. Te GoProsy kurwa wysyłałeś, zajebiście było, pięciu rozpierdalałeś. A teraz? Pod wiaduktem chłopa nie umiesz trafić, co stoi kurwa.
Ty kurwo, to był Rusek.
Nic nie robi. No i co z tego?
No i to z tego kurwa. Że on nie ma, on
On stał w miejscu.
Upaw w sprayu z takim strzelaniem, panie Sami.
ma tak, że go się nie da trafić.
Upaw w sprayu.
No co ci mogę powiedzieć, no jeździć nie umiem, strzelać nie umiem, no co kurwa.
Gitara ci została.
Została mi tylko gitara. Więc albo to ja się taki stałem, albo kobiety mnie zniszczyły, nie wiem.
XD.
No nie wiem, nie wiem w sumie.
Tak naprawdę to nie chciałem cię w ogóle zranić. Tak szczerze mówiąc. Jak mam być szczery, nie? Serio, to nie było takie na 100%, nie? <laughs> Tak jak mam być stary, w pełni szczery, to było takie, wiesz.
<laughs>
Chciałem, żebyś też, żebyś nie był pośmiewiskiem, bo widziałem, co oni o tobie piszą, stary.
No, no wiadomo, nie? Wiadomo, wiadomo, stary, ale wiadomo.
Nie chciałem, żebyś przeżył, stary, jakieś, wiesz, załamanie czy coś.
Jest luz, nie, serio.
Ej, a dostałeś kiedyś wpizdę na swojej własnej ziemi?
Nie, chyba.
A, to nawet ci nie proponuję.
A co?
Nie, nic, to niech tak zostanie.
Ale to nawet jakbyś próbował cokolwiek, to i tak by tak zostało.
No tego pewnym być nie możesz raczej.
No jestem pewny akurat tego.
A, czyli jesteś dziwką, co zostawia na remisie, pewnie.
Nie, no biorąc pod uwagę twoje zdolności manualne, to wydaje mi się, że na luzie.
Co na luzie?
Na luzie bym cię rozjebał tutaj, nie? W tym momencie. Drugi raz.
No dobra.
Jesteś pewny?
To ale chodź tam pod Elegy. Ja wiem, jak to się skończy niestety, nie? I jestem zmuszony zminimalizować jedną rzecz, żeby nie widział <laughs> tego, poczekaj.
Jak się skończy? Ty kurwo!
Niestety widzowie, muszę zminimalizować Chatterino.
Jebana!
Ale jesteś tego pewny, ta?
No ja tak, no.
To powiedz kiedy.
No, go, nie?
Aj, dogi.
Dobra, odpalam to samo, poczekaj sekundkę.
Dogi na swojej własnej ziemi takie rzeczy. Masakra.
Dobra, strzeliście?
Ta, Adrian się spruł i dostał w pizdę.
Frajer dziadyga.
Da, dobrze, własne chłopcy cię wyzywają. Ja pierdolę.
Rozjebcie go, rozjebcie go!
Ta, przecież ja bym wyszedł i rozjebał ich jeszcze, Adri, wiemy o tym dobrze.
Kurwa mać. No to dawaj, no to dawaj.
Ale ja do swoich nie strzelam.
Dobra, ale o czym ty mówisz w ogóle? Chciałem dać ci wygrać, kurwa, bo stary, tyle razy byłeś męczony, że już...
Dobra, ty chciałeś! Faktycznie nie oddałeś strzału nawet, nie?
Ale nie, stary. Ty...
Faktycznie widziałem, jak dawałeś, że po prostu wstałeś, dostałeś w pizdę i tyle.
Ale jak chcesz, to mogę wytłumaczyć wszystkim, jak to działa.
No, pewnie. A nie, nie tłumacz, nie tłumacz.
Dobra, cztery standardy?
Yes.
Czekaj, nawet
Vivien!
Dobra, z no.
szybka akcja.
Tutaj pan zaraz będzie grał piosenkę, to jest dla ciebie ode mnie, wiesz? Ja go poprosiłem, opłaciłem go.
Dobra, dobra. Ja lubię piosenki.
Grube pieniądze. Ja tekst pisałem. A on wykonuje.
To co śpiewać?
Kurwa nie wiem, coś o miłości albo coś zajebistego.
Coś zajebistego miłości, dobra.
O,
Trzymaj.
Fiołkowe?
Gdzie na bracie?
Fiołkowe dawaj na nowym sprzęcie, no.
Słodka jak truskawki latem, a trzyma w łapie tylko kubek słonych łez. Skromna jak pole fiołkowe.
Kurwa, ale gitem jesteś.
To w ponury dzień.
Kurwa, nie.
Ej, chyba dzwoni kurier. Tylko szkoda, że tym razem kwiaty wylądują w kuble. Dobrze wiem, co pani czuje. Wiem, co
Chyba go opłacam, żeby on grał.
rozumiem. Dzisiaj zostaję w domu, bo chcę pisać jeszcze parę zdań. Dzisiaj zostaję w domu, ale list mam, list mam, mam, mam. Niezła gita, co, Samir?
Dobrze brzmi, no.
Brzmi chuj.
Cwana jak lis, wie o wszystkim.
To może jak jest duo traska poleci PLS.
Zostało słuchać, jak się drze. Potem jak niedźwiedź śpi z 10 godzin i to całkiem twardym snem.
Ej, właśnie, kurwa, ja go biorę. Kurwa, jaką mam
Na samym dole zostałem ja i mój podstępny cień. Odgrywam rolę, lecz nie nadaję się do takich scen. Dzisiaj zostaję w domu, bo chcę pisać jeszcze parę zdań. Dzisiaj zostałem w domu, ale list mam, list mam, mam, mam.
On nie streamuje, ja w ogóle tego zioma znam z 10 lat, nie? I się ostatnio na aplikacji się dowiedziałem o tym.
Dzisiaj
Chlaliśmy kiedyś na jakimś meet-icie czy jakimś innym gównie w Krakowie.
Zajebiście, bracie, zajebiście.
parę zdań. Dzisiaj zostałem w domu, ale sami ci podarował piosenkę.
Jak jeszcze był meet-it. Pięknie, pięknie. Dawaj coś jeszcze.
Dobra.
Albo ona mi... Jak to leci? <laughs> Bo ty byś mógł to śpiewać.
Ona mi dała całe serce, a ja chcę jeszcze więcej.
Zaśpiewasz to?
No całe serce, ja chcę jeszcze więcej.
Ta, proszę, zapierdol to.
Tak,
No dobra, ale daj mi sekundę, kurwa.
Zapierdol, bracie.
Tak, musisz.
To jest banalne, to zaraz ogarniesz to.
Mamo, co się wczoraj stało? Spotkałem się z nią samą i strzelił do mnie amor.
Wow.
Będę trochę improwizował.
O, tak jest, to mi się podoba.
Na luzie, na luzie.
A ja się ruszę i rzuca włosy. Ona to burza, co przychodzi w nocy. Hipnozują mnie kocie oczy, aksamitna skóra i cudowny dotyk.
O ta, o ta.
Woo!
Wow.
Ona mi dała całe serce, a ja chcę jeszcze
Jeszcze.
Ziomek nieźle napierdala na tej gitarce, tak.
więcej, jeszcze więcej.
O tak.
Ona mi dała serce, a ja chcę jeszcze więcej, ja chcę więcej. Oh.
O tak. O tak.
Ale ciągle ciebie mało. Przejmę twoje zmysły, a potem przejmę twoje ciało.
Ciało.
Chcę być ciebie taką małą, ale dobrze wiesz, wyjątkową taką widziałem w śnie. O, dobra, refren.
Wow.
Ona mi dała całe serce, a ja chcę jeszcze więcej.
Osoba, Łukasz Kisiel? To tak będzie przerywać, bo tak działa 5M.
Ona mi dała całe serce, a ja chcę więcej.
O tak.
Dobra, improwizacja.
Dobra, teraz Chief Keef Love Sosa. Z bitches Love Sosa. Jedziesz, jedziesz, mole.
Paulo Sousa.
Kurwa, ciężko coś tu dosztukować.
Ciężko, nie? Ale dobra, mam pomysł.
Alberto La Manga, chłopy.
Jakiś kurwa
<laughs>
Kurwa.
klasyk.
Dawaj, improwizuj coś, pierdolnij, tralalala.
No dobra, dobra. Tamagotchi?
Świat według Kiepski, jakbyś zapierdolił, to byłby hit, nie?
Czekajcie, to może być spoko nawet, bo to nie jest coś skomplikowanego.
Przestań mnie obrażać tam, kurwa, borowiku z tyłu.
W kiepskim świecie kiepskie sprawy, marne życie i zabawy.
I zabawy, są
Są
Zabawy,
codziennie awantury.
codziennie nie ma dnia bez ostrej rury.
awantury, nie bez ostrej rury!
Ojciec biega na bosa, jest zadyma i jest
Biega na bosaka.
I jest sraka.
taka. Nikt nikomu nie tłumaczy, by spróbować żyć inaczej. Ba, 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 ba,
Pa, pa, pa,
No, ty to musisz zagrać w niedzielę, nie?
ba. To jest właśnie kiepski świat. Ba, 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 ba.
pa, pa, pa.
Kiepskich życie, kiepski świat. Są nadzieja i miłości, są zwycięstwa i radości, są skandale i hałasy,
I radości, skandale, łasy, Na tapczanie
Mocne.
Wygibasy. Choć problemy są kosmiczne, jest tu całkiem sympatycznie. To jest właśnie kiepskie życie. Zobaczycie,
Uwierzycie!
Lecimy? Słuchajcie, 3, 4. Pa, pa, pa.
Pa, pa, pa! To jest właśnie kiepski świat.
Pa, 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 pa. Kiepskie życie, kiepski
Kiepski świat. Pa, pa, pa.
Mocne, to było mocne.
Dobrze, dobrze, no.
To było mocne. Jedziemy zagrać, mój przyjacielu, teraz. To ty?
Ta.
To chodź. Tutaj mam niespodziankę dla ciebie, wiesz, bracie. Wysiadaj. Ale po co ci ta broń?
Po co tobie ta broń?
No po prostu, bo lubię mieć w łapach broń.
Tak? To ma być to?
Ta, mój przyjacielu, graj.
O, proszę. Nie, kurwa, tylko nie to.
Graj.
Nie ma problemu. Zamówienie zostało zamówione, czas spełnić życzenia.
A jak tam, co tam u ciebie, jak randka z Heidi?
Nie odbyła się.
Wiem, słyszałem.
Powiedziała, że...
Pan skończy mówić, pan skończy mówić.
Nie, proszę. Nie, graj, graj, proszę. Lepiej, żebym nie dokończył.
Przyjacielu, byłeś mi naprawdę bliski.
To o tobie.
Mój przyjacielu, wiesz, że byłeś mi jak brat. Dałem ci wiarę, dałem ci spokój, dałem gitarę, dałem samochód i dach nad głową, a do sypialni wszedłeś sam. Mój przyjacielu, przyprowadziłem cię z ulicy. Nakarmiłem i odziałem cię jak brat. Dałem ci wiarę, dałem ci spokój, dałem gitarę, dałem samochód. Żony nie dałem, żonę wziąłeś sobie sam. Teraz pijesz wino, pijesz aż do dna. Późna już godzina, późno czekać dnia. Chciałbyś się rozpłynąć, uciec gdzie się da. Proszę zostań na noc, przyjaźń spora twoje prawa ma. Woo! Mój przyjacielu, jak wyrazić to, co czuję? Jak wytłumaczyć, czym jest dla mnie przyjaźń twa? Dałem ci wiarę, dałem ci spokój, dałem gitarę, dałem samochód, żony nie dałem, żonę wziąłeś sobie sam.
Mój przyjacielu, byłeś mi naprawdę bliski. Mój przyjacielu, wiesz, że byłeś mi jak brat. Dałem ci wiarę, dałem ci spokój, dałem gitarę, dałem samochód, żony nie dałem, żonę wziąłeś sobie sam. Teraz pijesz wino, pijesz aż do dna, późna już godzina, późno czekać dnia, chciałbyś się rozpłynąć, uczyć się da, proszę zostań na noc. Przyjaźń swoje prawa ma.
No.
Samir.
No.
Ustalmy coś.
Co?
Ta piosenka była o tobie, nie o mnie.
Jak o mnie? Co, jak o mnie? Przecież to jest o tobie.
Zajebiście! Dajcie mi chwilę, bo właśnie ustalam warunki związku.
Jakiego związku?
Słuchaj, jakiego związku? No kurwa radzieckiego, a jakiego? Dobrze, słuchaj.
A.
Sytuacja jest taka. Samir.
No.
Powiedz mi szczerze, raz, ale raz.
No, <laughs> ale raz.
Więcej cię o to kurwa nie zapytam.
Dobra, no.
Piosenka taka smutna i podkład smutny do tego, dobrze?
Ta, petarda.
Jeżeli bez słów, bez słów, dobrze?
Proszę, proszę, nie będzie żadnych słów, proszę.
Samir.
No.
Kiedy byliśmy razem w domku letniskowym, wtedy poczułem pierwszy raz od lat ciepło rodziny.
No. Ja też.
Ale wtedy sobie pomyślałem, ale to kto jest kim w tej rodzinie? Chciałem, żebyś mi odpowiedział na to pytanie.
No jak to jest kim? Rodzina to rodzina, rodziny się nie wybiera, koniec tematu.
Mhm.
Pytaj konkretnie, jakie jest pytanie?
Jakie masz plany wobec Heidi Bany? Czy to jest bardziej siema? Czy bardziej spluniemy na dupkę delikatnie, tak zrobimy?
<laughs> To nie ja, to nie ja.
Czy... A, w sumie wyjebane. Nie, no nie, ja wiesz, daję szczerze warianty, daję warianty.
Ale to kurwa, no to jakie trzy warianty to żeś teraz wymyślił? A może ty, bo poczekaj, bo ja czegoś nie...
Pierdalajcie z nim za miasto.
Może... Bo ja czegoś nie rozumiem, bo Heidi to jest twoja była żona, tak?
Tak.
Aha. No czemu ja mam tu wybierać jakieś warianty? Przecież ja z nią nic nie tego.
Ja bym chciał, Samir, żebyś wiedział. O, dobra, dobry, dobry podkład, dobry podkład.
To jest pojebane, że wy mu dajecie tytuł, a on leci, jakby go 100 razy dusi.
Wiesz, dla mnie jesteś jak brat. To jest jak yin and yang.
No. Czarny i biały.
Ja miałem Heidi, ty możesz ją mieć. Ja jestem biały, ty jesteś czarny.
No. Tylko że ja kocham Weronikę z komendy Davis.
Uzgodnijmy, że w dni przestępstw...
Także nie wiem, czy ty teraz wyjeżdżasz.
Inet comes proszę, niech zagra.
Jaką Weronikę? Poprosilibyśmy o grozę. Groza. Jaką Weronikę?
Teraz groza.
Jaką kurwa Weronikę?
No taką Weronikę.
Opowiedz mi o niej.
Ale to nie ma żadnego tematu, bo to przecież... Słuchaj, ja ci powiem, Erwin, jak to jest tak naprawdę, nie?
Powiedz, powiedz.
Ja kocham gang, żyję dla gangu, ty jebana pało.
Byśmy prosili obyczajowo teraz, obyczajowo. Mhm.
Kocham gang, żyję dla gangu, ty jebana pało. Yo, yo.
Zajebista piosenka do tego. Yo.
I tak to jest. Ciebie też kocham jak brata. Heidi też kocham, no i kocham wszystkich, bo jest one love, one love.
Fakty są takie. Jak ktoś chce kogoś wyruchać, to niech wyrucha i nie oceniajmy tego, tak?
Ale co, ale o czym to opowiadasz? Nikt nikogo nie będzie ruchał.
Jak ktoś chce splunąć na dupkę, to niech splunie na dupkę. I wyjebane. Nie oceniamy tego.
Oj, happy ending.
Tak, dokładnie.
Albo muzyka pasuje.
Jak się kurwa spotkamy, wiesz, w domku, w lesie, to się kurwa spotkajmy. Idźmy z tym, tak zrobimy. Wyjebane. A tak nie ma problemu. Ty masz 27, ja mam moich męczenników. Jest tak jest. Wszystko leci, wszystko leci.
Oj, na moje najbardziej by mi się podobało, jakbyśmy my we dwóch wyjechali gdzieś i tyle. Bez tych debili. Bez takiego na przykład Adriano.
Prawda, prawda. No ale patrz, ja ile roboty. O Jezu, daj spokój. Ty, szczerze?
Jakbym ci opowiedział o niej, to...
Ja do ciebie zadzwonię. Ja do ciebie, Samirku, zadzwonię.
O.
Obecnie mamy porwanego dojowca, musimy go wymienić za Vasqueza, bo jest porwany i krwawi. Taka sytuacja.
To działaj, działaj, no urwanie głowy pewnie.
Kocham cię, kocham cię. A ty co w ogóle robisz? Pół mojej ekipy leży w ogóle.
Ja... Wiesz co... Miałem właśnie dzwonić do Heidi Bany i tam jeszcze parę tematów załatwić.
To zadzwoń do niej.
A co z nią? A, nie odpowiada.
Dawaj jeepsa, dawaj jeepsa, dawaj jeepsa.
Dobra, chodźcie, podwiozę na ten motocykl twój.
Dobra. Ta, dzięki.
Ale nie, to, słuchaj.
Zajebisty w ogóle grajek. A to twój teraz 27, czy go wynająłeś?
No,
Kim jesteś, kolego?
wynająłem go, musiałem mu zapłacić w kurwę pchloty, a to jest gwiazda tego miasta, on jest u mnie w wytwórni.
Dzień dobry.
Ginol?
Dzień dobry.
Co ty powiedziałeś?
A?
Dzień dobry, powiedziałeś. Ja pierdolę, dzień dobry.
Dzień dobry.
Kurwa, co robisz ty, kurwa, pałobita.
Ja się zapytam, kim ty jesteś.
Kim ja jestem?
Tu jest motocykl.
Co tu się kurwa dzieje?
Na imię mi ma.
Dobry.
Siema, kurwa.
Ej, ale jak będziesz chciał kiedyś poważnie się martwił czy coś, to wiesz, że jak ja bym chciał coś ma poważnie z tą Heidi Banę, to bym ci powiedział.
Dobra, jadę, dzięki, na razie. Ja wiem, że my mamy między sobą otwartą linię kontaktu, wiesz o co chodzi.
Proszę Shallow Lady Gaga.
W razie czego dam
Ta.
Moment, moment.
znać.
Erwin Knuckles?
Nie, nie.
Nie, gdzie?
Ernest Crackers.
O kurwa. Chłop prezydenta za dara dostał, ten to ma szczęście, kurwa.
Co się dzieje?
Dzwonię do niego. Procent, kurwa, za dara prezydenta porwałeś, jak go będzie okup, to co najmniej 20% jest do mnie.
<laughs> Kurwa, ja go kurwa nie chcę tutaj, co jest?
No. Dobra, Grajek.
Ciebie.
Teraz tak, oni siedzą chyba, numer zajęty, Rogala, jedziemy na blok.
Okej.
Gierki jakieś na telefon z tego, co z nim gadałem, to nigdy w życiu się chyba z nim nie widziałeś.
Tak, już pierwszy, pierwszy, delikatnie.
Zajebiście.
Brawo, brawo.
Delikatnie, by the way.
Mega, mega delikatnie.
Mega delikatnie to zrobiłeś.
Nie, że ty nie zmieniam pozycji, no taką mi wylosowali.
To ja się dostosuję, nie?
Może ci checkpointa nie zaliczyć, cofnij se lepiej sami jak coś, bo pierwszy
Aha.
A, dobra, no to prawda akurat.
checkpoint masz tutaj.
Kurwo jebana! Rozpierdalam cię na zakręcie, rozumiesz to?
Ej, nie masz jeszcze raz się tak wpierdolić.
Ja zaraz wyciągam klamę, jak masz problem. No i no niestety ja takiego nie mam, więc musisz się liczyć z konsekwencjami.
Nie, ej, nie możesz, to jest szef LSPD, będę musiał cię zaaresztować.
Oby był lekarz.
Pablo, wsiadaj tam do tej kurwa swojej taksówki.
Przeproś ładnie, kurwa. Przeproś ładnie.
Słuchaj, siadaj na dupie i siedź.
On cię odstrzeli, jak nie przeprosisz.
To przeproś ładnie, kurwa. Przeproś go, kurwa, ładnie.
On cię odpierdoli.
Przeprosisz czy nie?
Bo on żyje dla gangu.
Schowaj klamę.
Lepiej przeproś mnie, bo on cię odjebie.
Przeproś ładnie, kurwa, bo to niesportowe zachowanie.
Siadaj, nie przepraszam.
On startować nie musi, odjebie cię.
Ładnie, kurwa. Ja nie muszę startować, odpierdolę ci i będzie po wyścigu.
No.
Ładnie przeproś.
Dobra, to będę czekał na to.
Pablo, wracaj kurwa do tego go-kartu, bo ja cię zaraz odpierdolę.
Wiesz co, po wyścigu się odezwę, dobra?
Wow.
Masz, ja wierzę, że przeprosić nie masz?
Siadaj, siadaj.
Aha. Aha, ja gladiator mam mniej widzów niż ten udawany gangster. XD. Merghani, wyzywam cię na Fame 20, na Fame MMA.
Czekaj, bo już start jest. Kurwa!
Ci odpalił auto, ja pierdolę.
Ale idealnie zdążyłem. Sabotaż.
O kurwa. O pierdolę. O kurwa, jak to zarzuca.
Ja pierdolec! Pierdalaj z tą ciężarówką, kurwa! Nie no, taką przewagę stracić. Ale nie mogłem popełnić błąd.
Lecimy, lecimy.
Kurwa, no nie tą trawą! Bo muzyki nie mam, jebane, nie zdążyłem nic zostawić. Kurwa, ten pierwszy ma najlepiej, nie? On musi w coś wyjebać, on musi popełnić błąd. Nie, kurwa, czemu mnie tak obróciło?
Zaraz wyjebią w lokalsa i przejmujemy. Pa, jeden kolejny odpad. Rucham ich. Chyba checkpointa nie zaliczyłem. Czy zaliczyłem? Kurwa, nie zaliczyłem. Dobra, jebać to w dupę, jebany kurwa wyścig. Pierdolę to kurwa. Strzelam do nich. Zaraz namierzę Bolierowa. Halo.
Czy kurwa z tempomierzem tam stałeś?
Tak, prędkość mierzyłem. Nie, ja pierdolę, byłem czwarty, nie zaliczyłem kurwa checkpointa.
Suszysz kurwa.
Jebać to. Nie no, to jest zbagowane, no zaliczy mi ten checkpoint czy nie? O chuj tu chodzi. A, 21, jo? Czy 20 nawet? O, 20. No.
No to kurwa nieźle, bo się zapatrzyłem na gangstera z tempomierzem i kurwa też ominąłem. W tamtym kurwa miejscu. Go teraz się kurwa zorientowałem.
Ja nawet nie wiem, które już ominąłem do chuja, nie? Ej, a co jak ja miałem checkpoint i wy mnie oszukaliście, wy śmiecie? No zobacz, co się dzieje. A nie, bo do tyłu pokazywało ten. Dobra, opuszcza ten wyścig, jadę tym go-kartem na blok. Opuść wyścig, nara, kurwa. Wyjebane mam. A co do Ksaja, co zjebał wyścig, no to da, przyjeżdżaj na sparring, jeśli nie chce iść na fame. Jeszcze zróbmy mokry suchar i Young Multi.